Wielkimi krokami zbliżają się święta Wielkiej Nocy. To dla katolików najważniejszy czas w roku liturgicznym. Wyszliśmy jednak z kamerą na ulicę miasta, by zapytać, które święta preferują tczewianie? Wielkanoc czy Boże Narodzenie? Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
E, ważniejsze święta są oczywiście wielkanocne, ale pod względem rodzinnym to wydaje mi się, że jednak Boże Narodzenie.
Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Boże Narodzenie, bo są dłuższe.
A jednak ten as- aspekt wolnego, tak?
No tak. No a Wielkanoc jest fajnie, bo można później w poniedziałek polać, pośmigać.
A i- no właśnie, co śmigus czy dygus ba- bardziej?
To i to.
I to, i to.
Tak, co podejdzie pod rękę.
A, k- a kto się powinien bać w poniedziałek? Z, ki- na kogo się pan zaczai, zaczai z tymi rózgami i z tym dzwonkiem wody?
Na córki.
Pewnie córki od rana w gotowości czekają.
No, no wyciągnięte, żeby lać.
Które święta są dla pani ważniejsze? Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Jedno i drugie. Uważam Wielkanoc. No ale mm, takie, ja wiem, jako ludzie jesteśmy przygotowani Boże Narodzenie, takie bardziej tradycyjne, ale wydaje mi się, że chyba Wielkanoc. Ale ja nie jestem z Tczewa, a pan mnie tu kameruje. <laughs>
Jeszcze Wielkanoc czy Boże Narodzenie dla pani?
Jest
Wielkanoc jest ważniejsza, nie?
świętem kościelnym, ale oba są na równi traktowane.
A rodzinnie, tak przy stole kiedy?
Rodzinnie też i wigi- kolacja wigilijna i śniadanie wielkanocne. To jest taka tradycja rodzinna.
A kiedy większe obżarstwo? Wiosną na, św- na Wielkanoc czy na Boże Narodzenie?
No wiosną raczej nie, bo wszyscy dbają o linię, nie?
Czyli śniadanko będzie dietetyczne?
Śniadanko, no nie zupełnie, ale tak nie, nie aż takie obżarstwo.
To drogie panie, czego nie może zabraknąć na kociewskim wielkanocnym stole?
A białe kiełbasy to, to, to już chrzan, jajko,
Barszcz biały. No nie wiem, co kto lubi.
A z, ze słodkości?
Ze słodkości mazurek oczywiście. <laughs> Babeczki, no.
babeczki, wszystkie takie, to będziemy tak robiły wszystko.
Pisanki malowane były?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Będziemy malować pisanki, tak?
Będziemy.
Jajeczka?
No.
Będziesz malować?
No.
A powiedz, czekasz na zajączka już?
No.
A coś ci przyniesie zajączek? Coś mu tam podpowiadałeś?
Ja chciałam coś diamentowego.
Diamentowego zajączka.
A z takiej, ale dokończ pani powiedz, z czego ten zajączek diamentowy ma być, z jakiej gry?
Z Minecrafta.
Wesołych i zdrowych świąt życzymy.
Spokojnych, dziękujemy wzajemnie.
Boże Narodzenie.
Dlaczego?
Bo jest śnieg, choinki.
A w tym roku nie było śniegu.
Nie było, nie było, ale zawsze ważniejsze są takie, nie święta, Boże Narodzenie.
A co na, na tym wielkanocnym stole, czego nie może zabraknąć?
Kiełbasy, jajek.
I żurku tam podpowiadają.
Żurku, tak, tak, żurku.
Będzie obżarstwo w tym roku?
Będzie, będzie, na pewno.
Dzień dobry panowie, widzę, że już świąteczne przygotowania ruszyły.
Tak.
Oczywiście gałązeczki na razie.
A co jeszcze będzie trzeba zakupić przed tymi święta, świętami? Bo to chyba najmniejszy wydatek, co?
Jeszcze jajeczka, o, ładnie, święconkę jakoś tam sobie.
Co panowie najbardziej lubią na tym świątecznym stole znaleźć?
No, ja wiem.
Babkę marmurkową, o, makowiec.
Kto najlepsze babki, babki piecze? Możemy zareklamować żon.
No, kupujemy, kupujemy.
Kupowane.
Tak.
Tak, już przygotowane ładnie, no, świąteczne.
A panowie powiedzcie, które święta są fajniejsze? Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
No tamte są bardziej takie uroczyste, więcej rodzinni przyjeżdża i dłuższe są, o, do wypoczęcia. No, w ten sposób.
A tu krócej.
A tu krócej dwa dni, tylko króciutko, nie?
No.
A będą rózgi? Będzie tłuczenie?
A, będzie tłuczenie, lanie po dupie, kto niegrzeczny jest. <laughs> No, no.
No to wesołych świąt życzymy.
Ja też życzymy pani, dziękuję.
No nawzajem dziękujemy.
Które święta są ważniejsze dla chrześcijanina? Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Moim zdaniem Wielkanoc jest najważniejsza. Względem wiary, względem świąt Wielkanoc jest najważniejsza. Boże Narodzenie też jest ważne, ale najważniejsza jest Wielkanoc. Jak my ją przeżywamy i naprawdę.
Dla nas Boże Narodzenie. Ale jest to zawsze symbol, symbol po prostu wiary w Boga, prawda?
Dlaczego?
Jednak Wielkanoc jak taka zawsze nam się kojarzy faktycznie z miłym świętem, na zasadzie święto odrodzenia, święto wiosny, święto zmartwychwstania, ale już chyba nie ma takiej jak gdyby wielkiej wagi jak Boże Narodzenie. W Polsce chyba bardziej Boże Narodzenie skultywowane, jest takie bardziej rodzinne. Wielkanoc zawsze jest takim tym drugim świętem po.
A co, czego nie może zabraknąć na wielkanocnym stole? Co króluje?
No na pewno baranek, jajeczko i babka.
Smacznego zatem życzymy.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Jajka! Co w święconce musi się znaleźć?
Jajko, sól, masło, pieprz, yy, kiełbaska, jakieś słodycze, jakaś babka.
Jajka, przymusowo jajka, <laughs> barszcz, jajka.
Biała kiełbaska?
Biała kiełbaska, tak. No żurek musi być, nie? Bo to bez tego to, to nie są święta, nie Renia?
To czego nie może w tym roku zabraknąć na stole wielkanocnym?
Jajeczka.
Ekologicznego.
Tak, eko, ekologicznego, to jest prawda.
Czy czym będziemy się jeszcze opychali?
No ciastami królują. No makowiec, y, mm, babka wielkanocna musi być.
Mazurek.
Mazurek, o właśnie, mazurek przede wszystkim, no.
Porządki przede wszystkim już są mniej więcej porobione. No i okna umyte prawie wszystkie, chociaż jest ich szesnaście.
Okno umyte? Ojej. Jak przygotowania do świąt?
Pomalutku, a do przodu.
Chyba będzie dużo, dużo gości, bo ty, tyle ziemniaków.
Nie.
A które święta są ważniejsze, Wielkanoc czy Boże Narodzenie?
Boże Narodzenie.
Dlaczego?
Albo takie, no, tak się przyjęło, nie wiem, ale wolę Boże Narodzenie. Bo choinka i tak w ogóle. I...
Kolendy?
A.
Mieszkam od miesiąca i zostanę już w Tczewie.
To, no, świeżo upieczona tczewianka, to jakie, jakie tradycje przywiozła pani do Tczewa, takie wielkanocne, których my tutaj możemy nie mieć? Co na stole?
I jeszcze nie wiem, co, co takiego tutaj w, nie macie w Tczewie.
A jakie,
Przede wszystkim jajka, no, no szynka, biała kiełbasa, no takie, takie dania jak podejrzewam, że takie same.
a co do koszyczka wielkanocnego, świątecznego trzeba włożyć?
Co trzeba? Baranka z masła, sól, pieprz, kiełbasa, szynka, no, no takie wszystkiego tam po trochu, kawałek chleba, no, no nie wiem jak. Jak jest u was?
Mazurek będzie na stole?
Będzie? Będzie?
Własnoręcznie upieczony?
Tak, sernik też.
No to tylko pozazdrościć takiego fajnego stołu.
I babeczka. A u was jak jest inaczej?
Sernik, mazurek, baranek, wszystko to samo.
No to samo. No to samo.
No to jeszcze zapytamy o, o lany poniedziałek.
No, lany poniedziałek.
Wodą się lejemy czy rózgami bijemy?
Wodą, wodą, wodą. A tutaj jak, rózgami?
No rózgami i wodą też zresztą.
No, mieszkałam kiedyś w Szczecińskim. Tam było, woda była tak lana okropnie. Rózgi też były w tradycji. Nie wiem, jak tutaj wygląda.
I to, i to. I, i, także trzeba się bać.
I to, i to. Słuchajcie, czy ja was będę oglądać w telewizji i się... <laughs>
Będzie pani oglądać też w telewizji.
I ja włączam co chwilę na czwórce Tczew i już leci mi to mnie.
Wszystkiego najlepszego na święta zatem
Dziękuję wzajemnie. Wszystkiego dobrego.
wzajemnie. A,
Polak musi więcej kupić, żeby nie zabrakło, nie? Na stole.
czyli cały czas zastaw się, a postaw się?
Tak jest.
No ale potem żołądek nie boli po takim obżarstwie?
Nie, nie, o, widać po mnie, nie?
A które dla pana święta są fajniejsze?
<laughs>
Kiedy jest większe obżarstwo, kiedy jest przyjemniej? Boże Narodzenie czy Wielkanoc?
Jednakowo.
Tak samo.
Tak samo.
No to czego panu życzyć na święta?
Zdrowia.
No to życzymy. I smacznego jajka.
Dziękuję. Dziękuję.